Przyjaciele, przygotujcie mi proszę gofry. Enid, patrz, Jess już coś narysowała. A no tak, gofry. Z wielką przyjemnością je przygotuję. Coś źle widzę, chwilka. A, no dobrze. Myślałam, że to będzie lekcja szermierki, ale kulinarny challenge jest jeszcze ciekawszy. Moje ulubione owoce to jagody, więc przygotuję gofry z jagodowej nutelli. Mmm, ten zapach przypomina mi dzieciństwo. Jestem pewna, że Jess będzie zachwycona moim daniem. Babciu, masz może na zbyciu jakieś oko dla moich gofrów? Ola Boga! To był tylko żart. Dodam teraz żelkowe oczy na moje gofry. Brakuje tylko jakiegoś słodkiego syropu. Dobrze, że po tych wszystkich eksperymentach mam jeszcze jakąś czystą strzykawkę. Mmm, jak to apetycznie wygląda. Babciu? Co takiego? Jak ci się podobają moje gofry? Są straszne! Ojej! Ej, babciu, obudź się! Och, dziękuję, moja droga. Okej. Dobrze, moje ciasto jest już gotowe, więc można wylać je do gofrownicy. Ojej, no jakie urocze gofry wyszły babci. O, babciu, mogę spróbować bitej śmietany? Pewnie, moja droga. Mmm, dziękuję. Proszę. A ja potrzebuję bitej śmietany, żeby z moich gofrów zrobić gofrowy domek. Spójrzcie, to naprawdę będzie bardzo piękne i smaczne. Oj, wyszło cudownie. Nawet lepiej niż się spodziewałam. Brawo, babciu. Dziękuję, miło mi. A ja zrobię tęczowe gofry z kolorowego ciasta. Jestem pewna, że Jess będzie zachwycona. Dodam po trochu każdego koloru i wyjdzie coś niesamowitego. Ojej, jakie to jest gorące, ale bardzo piękne. A teraz tę kolorową górę pysznych gofrów ozdobię bitą śmietaną. Mmm, jakie dobre. Ha, tylko spójrzcie, mam rogi. Dobra, żartuję, tak naprawdę to uszy dla mojego jednorożca. A teraz troszkę magii i pojawiły się u niego oczy i róg z lizaka. No i co powiecie o tym przystojniaku? Brawo, Enid, naprawdę się postarałaś. Smacznego, Jess. Wow, ogromny domek z gofrów. Słodki jednorożec. I... Ojej! To są prawdziwe oczy czy żelkowe? Wyglądają paskudnie. Ale smakują naprawdę dobrze. Mmm, gofry też są pyszne.
Teraz nie mogę się doczekać, żeby spróbować gofrów od Enid. Jaki słodki jednorożec! I bardzo pyszny! I róg z lizaków też. Ciekawe, jak smakują same gofry. O tak, tęczowe gofry są naprawdę pyszne. Pozostało tylko spróbować ten niesamowity domek z gofrów, który zbudowała mi babcia. Wygląda naprawdę apetycznie. I fantastycznie smakuje! Babciu, wygrywasz! Hurra, bardzo dziękuję! Babcia rządzi! Jako kolejne danie chcę żel w butelce. Co to takiego? Pierwszy raz widzę. A, chyba już rozumiem, co chce moja wnuczka. Wezmę jej ulubione żelki w kształcie serduszek i napełnię nimi butelkę po sam brzeg. To będzie naprawdę piękne. Eni, to ty potrzebujesz żelków? Oczywiście, dziękuję bardzo, babciu. Wybieram żelkowe misie. O rany, są takie kolorowe i pyszne. W mojej butelce będą wszystkie kolory tęczy. Wspaniale. Trzymaj, Wednesday. Dziękuję. Mój wybór jest oczywisty. To żelki w kształcie kości. Napełnię nimi całą butelkę, a następnie będę potrzebować miodu. A teraz biorę miód. Babciu, oddaj miód. Póki jestem dobra. Starszym się ustępuję. Nie zgadzam się. I tak nie wygrasz w tym challenge'u. Już raz wygrałam. Tajna broń do ataku! Twoje zęby. Zabieraj je z powrotem. Aj, chyba są na miejscu. Okej, dopóki babcia jest zajęta, to ja w końcu zabiorę sobie ten miód i poleję nim moje żelkowe kości. Okej, szczęka jest chyba na miejscu. O, dziękuję za... Hej! O, miód, fajnie! Muszę wykąpać w nim moje misie. Wow, świetnie! Sama bym z chęcią tego spróbowała. To prawda, bardzo dobrze ci idzie, Enid. Dziękuję. Ojej, ale tu już nic nie zostało. Ale nie szkodzi, zaraz babcia zdobędzie więcej miodu. Chwileczkę. Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane pszczółki. To ja, babcia, przyszłam do was w gości. Podzielicie się ze mną plastrem miodu? Dziękuję. Dziewczyny, wszystko w porządku, mam tu miodek. Muszę go tylko dodać do butelki. No bardzo dobrze mi to idzie. Świeży miód jest właśnie tym, czego potrzebuje moja ukochana wnuczka.
Co to było? O nie, tylko nie to! Poddajcie się, pszczoły, i tak mnie nie pokonacie. Aj! O mamusiu, zabierajcie wasz miód. Tylko zostawcie nas w spokoju. Hurra, odleciały! Jesteśmy uratowane i nasz żel w butelkach też. Pozostało go tylko zamrozić za pomocą miętowych cukierków i wszystko będzie gotowe. Okej, właśnie tak. Częstujcie się! Oj, dziękuję, Enid. Dzięki. Gdzie to ja mam suwak? Am? Wszyscy gotowi? Zaczynamy! I mamy to! Tadam! O rany, ale super! Wielkie dzięki! Muszę tylko wycisnąć żel z butelki i mogę próbować. Wow, żel babci jest bardzo pyszny i uroczy. Serduszka zawsze są super. A żel od Wednesday jak zawsze kryje w sobie jakieś niesamowite niespodzianki. Te kości wyglądają przerażająco, ale podoba mi się ich smak. Zobaczmy, jaki żel przygotowała dla mnie Enid. Wow, ale super! To jest niesamowite! Te misie są rewelacyjne! Enid! Wygrałaś! Ojej, słyszeliście? Wygrałam! Wielkie dzięki wszystkim, kto zostawia łapki w górę i subskrybuje nasz kanał. Nadchodzi drugi sezon serialu Wednesday, więc napiszcie, który z bohaterów jest waszym ulubionym. Do zobaczenia! Pa, pa!